Witam serdecznie, moi drodzy. Dawno nie było lustra uczuć, także sprawdzimy, jakie są uczucia, emocje pomiędzy Wami a osobą, o którą chcecie mnie zapytać. Dostaję bardzo dużo maili odnośnie właśnie tych czytań, że je polubiliście, dlatego też zrobię dla Was dzisiaj specjalnie to czytanie. Jesteśmy jeden dzień po nowiu w byku. Energie bardzo stabilne, energie uziemiające. Także kochani, tutaj przede wszystkim stabilizacja, dom, rodzina, to wszystko będzie dla nas ważne w najbliższym czasie. Od rana zaczęłam nagrywać również czytania na czerwiec, także zapraszam na kanale po kolei każdy znak zodiaku. I powiem Wam szczerze, kochani, że czerwiec zapowiada się wręcz fantastycznie. Naprawdę praktycznie każdy znak zodiaku ma cudowne przesłanie, cudowne energie i faktycznie pojawia się miłość, stabilizacja w pracy. Także kochani, warto, warto przysłuchać i przede wszystkim myślę, że wszystkie Wasze manifestacje zaczną się realizować. Sprawdzimy oczywiście aspekt męski, aspekt żeński. Ja będę czytała po prostu osobno aspekt męski, żeński. Jeżeli jesteście kobietą czy też mężczyzną, dopasujcie sobie energię pod siebie. No i zobaczymy tutaj, co Wasza osoba myśli, co czuje, co zamierza. Czytanie jest oczywiście dla osób, które są w rozłące, nie mają kontaktu, bądź ten kontakt został chwilowo urwany, coś się wydarzyło niefajnego. Bo wiadomo, że jak są szczęśliwe związki, to ludzie raczej nie słuchają kart tarota, tak? No bo jest wszystko stabilne, fajne i nie musimy wiedzieć, co będzie dalej. Natomiast jeżeli ktoś jest w takim potrzasku, nie ma pojęcia, co dalej zrobić, no to to czytanie jest, kochani, dla Was. Ja Was zapraszam oczywiście do czytań prywatnych. Robię czytania miłosne, partnerskie, miesięczne, roczne. To czytanie będzie ogólne, więc też nie będzie rezonowało z każdym z Was. O tym też, kochani, należy pamiętać. Zapraszam na rytuały oczyszczające, przyciągające finanse, miłość, rytuały separacyjne. Pracuję też z oczyszczeniem czakr. No i wykonuję bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku. Zapraszam do kontaktu. A na moim kanale w dziale Karty Społeczność znajdziecie pełną ofertę. Zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. No i zobaczmy w takim razie, kochani, jaka będzie energia po tym nowiu dla Was. Typowe lustro uczuć. Zobaczmy energię ogólną pomiędzy Wami, co się tutaj teraz zadziewa. Karta diabła. Dużo myślenia, to też takie obsesyjne myślenie, skupianie się na tym, co u tej osoby słychać. Możecie się wzajemnie podglądać, odczuwać, obserwować. Ktoś tak jakby czuje niemoc, nie może ruszyć z miejsca, ktoś może utknął w toksycznej sytuacji, relacji, stąd też po prostu no nie było wyjścia, tak? Bo ktoś kimś manipulował. Energia pomiędzy wami może być taka, że jest osoba trzecia, która wtrąca się w te relacje, nie pozwala wam być razem. To może być jakaś była partnerka, partner, Matka, ojciec, ktoś po prostu, kto jest przeciwny waszej relacji, waszemu związkowi i też tak jakby no, nie pozwala wam się tutaj połączyć. Co was dzieli? Kochankowie, decyzja, czyjaś decyzja tutaj musi zostać podjęta, tak? Jeżeli wy czekacie na decyzję waszej osoby, no to tak naprawdę jest ona na rozdrożu, tak? To jest ten czas, gdzie czuje, że musi podjąć decyzję, że to już jest ta ostateczność i tak naprawdę nie ma na co czekać. Tutaj jeżeli ta osoba była manipulowana przez kogoś, tak? No, dosyć ciężkie energie tutaj widzę. Bo może tak być, że ta osoba jest jeszcze w jakimś związku, bądź się próbuje z niego wyzwolić, być może czekała na rozwód, na tutaj jakieś papiery z sądu. No to powiem Wam szczerze, ja tu mówię o aspekcie męskim, tak, że żona, kobieta tego mężczyzny to jest taka osoba toksyczna, która lubi manipulować, lubi trzymać stery i potrafi wszystko napsuć w życiu. Naprawdę, byleby ten człowiek nie był szczęśliwy, także ja widzę, że jest na takim etapie podjęcia decyzji, co dalej robić. No i Królowa Monet, no zależy mu na stabilizacji, zależy mu na tym, żeby się z wami pojednać, chciałby tego pojednania, chciałby tutaj, żeby coś pomiędzy wami znowu było, zaiskrzyło. Królowa Monet to stabilizacja, tak? Co was łączy? No właśnie to, że oboje chcecie tej stabilizacji. Oboje czujecie, że jesteście sobie przeznaczeni, że mimo tych wszystkich trudów, które gdzieś tam są z zewnątrz, jesteście atakowani różnymi negatywnymi energiami, czujecie, że to jest czas na pojednanie, tak? Na połączenie się. Więc będziecie walczyć o tę stabilizację. Dobrze, zapytajmy. Tutaj mi wyskoczyła dziesiątka monet, kochani. Ja mam takie przeczucie, że właśnie ten nów w byku sprawił, że w najbliższym czasie faktycznie oboje poczujecie, że to jest czas na pojednanie, na połączenie, tak? To jest bardzo stabilna energia. To jest energia rodziny, domu, no takich solidnych fundamentów. Co on myśli? Co on myśli teraz? Król kielichów, no kocha was. On was bardzo kocha, myśli o tym, jak tu się ujawnić z uczuciami, czy wy jeszcze go zechcecie, czy wy jeszcze jesteście otwarte na tą znajomość. Może was podglądać, obserwować z różnych kont na Facebooku, na TikToku, na Instagramie, ogólnie w social mediach, no i generalnie mocno o was myśli. Tu są uczucia, kochane, tu są uczucia tutaj generalnie. To jest człowiek bardzo wrażliwy, bardzo uczuciowy. Może być z trygonu wody, ryby, rak, skorpion. Ale kochani, no bardzo mocno o was myśli. Brakuje mu was. Wie, że jesteście kobietami, które potrafiły otworzyć jego serducho, tak?
Coś tu jest na rzeczy. Co on czuje? Ósemka monet. To jest człowiek, który rzucił się w wir pracy, żeby nie czuć, żeby nie myśleć, rzucił się w wir pracy, robi swoje, ale widzę, że was bardzo podgląda, bardzo was obserwuje. No. Tutaj ukrywa przed wami swoje uczucia, nie mówi o nich. Wam się może wydawać, że już nic nie czuje, że tak naprawdę to zostało pozamiatane, że to już jest taka sytuacja patowa, tak? Że nie ma z niej wyjścia. Natomiast no, nic bardziej mylnego. Ukrywa swoje uczucia. Jest w izolacji, jest w swojej samotni, zabarykadował się gdzieś i stara się nie czuć, bo mam takie przeczucie, że on się po prostu boi zranienia. Miał trudne doświadczenia w przeszłości, które gdzieś tam zostawiły ślady w jego sercu i on się boi po prostu ruszyć w nieznane, tak? Ale wie, że to jest najwyższy czas na to, żeby w końcu ruszyć. Jakie są jego zamiary? Umiarkowanie. On chce spokoju, stabilizacji. On wie, że jesteście połączeni duchowo. Możecie być bratnimi duszami, kochani. To jest takie połączenie stricte duchowe z kosmosu, tak? Jest ta równowaga zachowana, jest tu dużo uczuć. Tu jest miłość. Tu są takie harmonijne uczucia i to jest wszystko takie zrównoważone. On wie, że wy go nie skrzywdzicie, on to wie. Pomimo tego, że jest strach, że się boi wyjść, to on wie, że go nie skrzywdzicie, że jesteście kobietą, która no, ma w sobie dużo empatii, dużo zrozumienia, wrażliwości i jako jedyne rozumiecie go, tak? Rozumiecie, co on czuje, co on przeżywa, w jakim jest potrzasku, ale tak jakby on też ma taki spokój, bo wie, że wszystko się poukłada. Nie goni, nie przyspiesza, nic na siłę. To, co przeznaczone, to przyjdzie, tak? Jeżeli coś jest nam przeznaczone, to się pojawi, jeżeli nie, to nie. Natomiast tu jest taki spokój. On nie odczuwa jakiejś zazdrości, strachu, że może was stracić, bo tak jakby czuje, że czekacie, że jesteście. Co zrobi? Rycerz monet wyjdzie ze stabilizacją. Jeżeli się już z wami spotka, porozmawia, to to już będzie coś stabilnego. On wie, że do was nie może wyjść z byle czym, tak? Że tutaj przede wszystkim, no jak już się do was odezwie, jak będzie to spotkanie, to musi być stabilne, bo wy go nie przyjmiecie po prostu o tak, pojawiasz się i znikasz jak bumerang, tak? Odchodzisz, wracasz. No on wie, że po prostu do was tak nie można, że to nie jest jakiś flirt, przelotny romans, to jest po prostu kobieta, jesteście kobietą, która jest wiele warta, o którą warto zawalczyć, bo możecie stworzyć stabilny związek. Tu są solidne fundamenty. To, co teraz zapoczątkujecie, będzie stabilne. On chce stabilizacji. Tu jest dużo takiej stabilizacji. Przeplata mi się tutaj trygon wody i trygon ziemi. Byk, panna, koziorożec, ryba, rak, skorpion. Bardzo mocno. A toksyczna osoba, która gdzieś tam jest w pobliżu, to może być koziorożec. Ktoś taki bardzo, bardzo toksyczny, niefajny. On jest po prostu jakby trzymany przez kogoś, tak? Na krótkiej smyczy.
Dał sobie wejść na głowę, no i teraz nie potrafi się z tego uwolnić, ale widzę, że coraz bardziej się otwiera na Was, więc no tutaj faktycznie może być w najbliższym czasie kontakt i spotkanie. Co Wy czujecie? As buław, czujecie, że to jest Wasz bliźniaczy płomień. Aż Was rozpala od środka na myśl o tym mężczyźnie. Wiecie, że macie połączenie, wiecie, że to jest naprawdę coś niesamowitego, coś wyjątkowego, takiego niespotykanego. No nie ma innego takiego połączenia, tak, które macie z tym mężczyzną. Was aż po prostu zbiera, <laughs> żeby jak torpeda wystrzelić w kierunku tego mężczyzny. Co wy myślicie o tej całej sytuacji? Królowa Mieczy, bardzo się izolujecie. Czujecie taki dystans, taki chłód, że ten mężczyzna po prostu przegina już, tak? Że to trwa za długo. Chcecie do niego wyruszyć. Wiecie, że to jest bliźniaczy płomień, ale czujecie ten dystans, czujecie po prostu, że nie fajnie się zachował w stosunku do was, tak? Rozkochał was i porzucił. Absolutnie nie wziął odpowiedzialności za wasze uczucia. No bo jeżeli my kogoś w sobie rozkochujemy, to pamiętajmy, miejmy też świadomość tego, że bierzemy odpowiedzialność za uczucia osoby, która się w nas zakochuje. A po prostu niektórzy są tchórzami, uciekają i tak jakby no, rozkochają w sobie i znikną. I myślą, że są panami losu, tak? No niestety, no karma kiedyś wróci, także tutaj bez dwóch zdań. Natomiast wy się już troszkę izolujecie, wy już bardziej z dystansem na to wszystko patrzycie. Tak jakby z jednej strony czujecie, że jeszcze to połączenie będzie i chcecie tego, ale z drugiej strony już tak bardziej obojętnie, już tak jakby ten mężczyzna po prostu przegrał sobie u was. Giermek kielichów. Tu była pasja, tu było zakochanie. Was ciągle trzyma, ten mężczyzna was trzyma w niepewności, bo tak naprawdę mam wrażenie, że on się nie określił. Z jednej strony kazał wam na siebie czekać, z drugiej pokazywał jakieś sprzeczne sygnały. I tak naprawdę nie do końca wiecie, czy czekać, czy nie czekać, co tam się dzieje. Możecie pytać kart, różnych tarocistów, tarocistek, tak, o co chodzi, czy będzie połączenie. Ale tak naprawdę, kochani, tutaj no, ten mężczyzna przez to, że nic nie robi, że jest w zawieszeniu, powoduje u was taki mętlik w głowie. Bo wy nie wiecie, co macie o tym wszystkim myśleć, tak? Czy czekać, czy iść do przodu, czy się otworzyć na kogoś nowego. Z jednej strony czujecie połączenie i taką niemożność ruszenia z miejsca, natomiast z drugiej strony chciałybyście już kogoś mieć, przytulić się do kogoś, tak? Podróżować z kimś, mieć wspólne pasje. Wiecie, że ten mężczyzna jest dla was kimś ważnym, ale czasami, kochani, No jeżeli ktoś tak dłuższy czas kogoś no, olewa, brzydko mówiąc, no to ja wiem, że ciężko jest zapomnieć, ciężko jest się oderwać, ale wy nie macie zapominać. Wiadomo, że jeżeli kogoś pokochamy, no to ta osoba zostaje w naszym sercu, tak? Do końca życia i tą osobę gdzieś tam nosimy i zawsze w pamięci zostają miłe chwile. Ale czasem trzeba się po prostu odciąć, ruszyć do przodu, bo może ktoś inny jest pisany. Dziewiątka mieczy. Wy nie do końca wierzycie w to połączenie, że ta relacja się odnowi. Wy już tak jakby, moje kochane kobietki, czujecie, że czas najwyższy ruszyć z miejsca. Bo on tak, z jednej strony w zamiarach ma wyruszenie w waszym kierunku, są te uczucia, które tłumi, natomiast absolutnie nie robi nic. Nie robi nic. Mimo że w zamiarach jest ruszenie w waszą stronę, to nie robi nic. Jest taki totalny zastój, totalna cisza. I wy już czujecie, że najwyższy czas ruszyć do przodu, tak? Otworzyć się na coś nowego. Jeżeli on się pojawi w którymś momencie, no to wtedy przemyślicie, czy warto jeszcze się spotkać, czy jeszcze chcecie tego mężczyznę. No bo z drugiej strony, czekać tyle czasu, on się nagle pojawi. No i co? Zaufacie komuś takiemu, kto nagle zniknął, nie odzywał się, nie było go w trudnych momentach waszego życia, kiedy go potrzebowałyście, no to też takie troszkę nie halo, tak? No jeżeli mężczyzna kocha, no to nie wytrzyma tygodnia bez swojej kobiety. Rozmawiałam z wieloma mężczyznami, kochane, żeby móc dla was robić coraz lepsze czytania, żeby też wiedzieć mniej więcej, co facetom siedzi w głowach. No i powiem szczerze, że no wszyscy jednogłośnie powiedzieli, że no, gdyby byli zakochani w kobiecie, to nie wytrzymają bez napisania wiadomości, bez zadzwonienia, bez spotkania. To tak nie działa. Kobiety siedzą, myślą, wizualizują, już widzą przyszłość świetlaną tego związku, no a facet po prostu im rzadziej pisze, przestaje się kontaktować, no to znaczy, że już tam gdzieś albo pojawiła się inna kobieta na horyzoncie, albo po prostu no, nie ma zamiaru się angażować, chce być szczęśliwym singlem, chce po prostu żyć po swojemu, tak, na swoich zasadach. Natomiast dla mnie to jest jedno wielkie tchórzostwo, że nie potrafi powiedzieć kobiecie prawdy w oczy, tak, żeby nie czekała, tylko gdzieś tam, no właśnie, zostawia w takiej niepewności. Kobiety potrafią latami czekać. Ja mam klientki, które <laughs> nawet 18 lat czekają na odzew. Więc no właśnie, panowie, jeżeli mnie słuchacie, to się zastanówcie. Czasem po prostu warto powiedzieć szczerze, tak, nie uciekać. Kobiecie wystarczy powiedzieć prosto z mostu, tak, no przepraszam, nic z tego nie będzie, fajnie, że się poznaliśmy, ale no po prostu ja nie jestem w stanie się zaangażować. Wystarczy tyle. A tak to kobiety czekają, bo facet milczy, nie wiadomo o co chodzi.
Jaka jest rada na tę sytuację? Królowa Buław. Bądźcie pewne siebie. Wierzcie w siebie. Znacie swoją wartość. Nie dajcie się poniżać, tak? Jak to mówią, tego kwiatu jest pół światu. Jest mnóstwo mężczyzn. Jeżeli ma się odezwać, to się odezwie. Jeżeli do tego czasu kogoś poznacie, idźcie, kochane, w nowe. Nie martwcie się, naprawdę, bo czasami nie warto sobie tutaj zabierać tego czasu. Czas jest cenny w życiu. To już nie wróci, już młodsze nie będziemy. Także tutaj warto taką refleksję sobie zrobić nad tym wszystkim i zastanowić, czego tak naprawdę tutaj chcecie i czy warto czekać. Czas uwolnić się od tego, co negatywne. Piękne przesłanie na sam koniec z kart wyroczni, naprawdę. Także moje drogie panie, przypominam po raz kolejny, że czytanie jest ogólne. Jak macie ochotę, zapraszam do kontaktu. Zrobię dla Was czytanie prywatne, sprawdzimy Waszą osobistą sytuację. Zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.